Po co tobie mam robić zdjęcie? Ja robię sobie zdjęcie, nie tobie. No nie nagram, bo mi koledzy nie pozwolą. <laughs> Koledzy sprzedający różne noże, widelce, noże i co kto może. Myszki, karabiny, pistolety i drabiny. Noży nie kupimy, ale startujemy w stronę Przemyśla. Zjechałem, żeby dotankować, ale też, żeby odreagować stres. Dosłownie 15 kilometrów wstecz. Kierowca dostawczaka w tłoku na autostradzie za Krakowem, jak to zwykle, no nie spojrzał w lusterko. To, że mnie nie przygniótł do barierek po lewej stronie, zawdzięczam tylko Aniele Boże, stróżu mój, dziękuję Ci bardzo. To, że jestem mokry od upału, to jeszcze nic, kurtka odprowadzi. Ale to, że ciśnienie wróci mi do normy i tętno do normalnego poziomu, pewnie za 50 kilometrów, to jest bardziej stresujące. I jutro rano zacznę od zwiedzania fortów twierdzy Przemyśl. Później opowiem Wam, jakie są z tym perypetie. To wszystkie obiekty, które będę zwiedzał przez następne 2 dni, czyli piątek, sobota, znajdują się w strefie nadgranicznej. I tu zaczynają się schody, ponieważ nie chcąc mieć kłopotów, trzeba wypełnić sporo formalności, żeby panowie ze Straży Granicznej nie mieli pretensji. Ale o tym opowiem Wam jutro. 4 godziny 2 minuty zajęło mi dotarcie parę kilometrów za Przemyśl. Będę spał w takim obiekcie. Ceny są nad wyraz przystępne. Szybkie pakowanie to nie jest dobre pakowanie. Zgadnijcie, czego zapomniałem pakować. Jednej z najważniejszych rzeczy. Śpiwór puchowy do spania właśnie nad rzeką, gdzie jest chłodno raczej, został w domu. No niestety trzeba było zawitać tutaj do sklepu sportowego i nabyć drogą kupna <laughs> śpiwór następny. Także mam 2 godziny opóźnienia, już dawno powinienem być w miejscowości Jesmanice i szukać pozostałości fortów twierdzy Przemyśl. Dzień dobry.
Panowie, pomóżcie mi, szukam ruin tej twierdzy, tego fortu w Wierzchonicach. Gdzie to jest? Z opóźnieniem, co prawda, ale dotarłem do ruin fortu. Z uwagi na to, że straciłem mnóstwo czasu w poszukiwaniu śpiwora, niestety nie uda mi się wszystkich trzech, które znalazłem, które chciałem. No, będę musiał zadowolić się tylko tym jednym. Tuż przed granicą Hrebennym tak silna burza przeszła, że byłem zmuszony się zatrzymać, <laughs> błyskawicznie przebrać. No i czekam, może przejdzie chwilę, a jeśli nie, no to przebrany już pojadę.
Odnalazłem ruiny dworu Lityńskich w miejscowości Wierzbica. Dwór Lityńskich, jak widać, jest w opłakanym stanie. Znalazłem to dzięki tym oto chłopakom. <laughs> Jak macie na imię?
Jakub.
Jakub. Dawid. Dawid. Oni mi pokazali, którędy można wejść, bo teren jest ogrodzony i raczej niedostępny przez główną bramę, którą odnalazłem. Ktoś chyba próbuje go remontować albo też jakoś zabezpieczyć, ale z marnym skutkiem. 40 km w deszczu, burzy z piorunami. No, wystarczy. Odechciało mi się kempingu. Znalazłem taki przepiękny dworek. Przemiła pani dała mi pokój jednoosobowy i zostawiam motocykl i idę się wykąpać. No, słuchajcie, takiego żółwia błotnego jak w Kryłowie to nie zobaczycie nigdzie w Polsce. Słuchajcie, lis zrobił łosia łosiem. Tutaj mogę bezkarnie dotykać słupa granicznego. Kolejnym obiektem, który chciałem zobaczyć, jest Pałac Lubomirskich w Strzyżowie. Od granicy dzieli go tylko rzeka Bug, która jest tam kilkaset metrów dalej. Ulica nazywa się nomen omen Herbowa, a w budynku, w którym kiedyś przypuszczalnie mieszkała służba pałacowa, mieści się obecnie spółdzielnia mieszkaniowa w Strzyżowie.
To miejsce nazywa się Wały Jagiellońskie. Trochę tych wałów jagiellońskich w Polsce jest. <laughs> O kilku nawet wiem. Ale że w miejscowości Horodlo, Horodło, jak oni mówią Horodlo, tutaj słyszałem właśnie. Dzień dobry pani, jak się nazywa ta miejscowość? Horodło. Czyli nie Horodlo, tylko Horodło. Horodło. <laughs> Dobrze, bo tam pytałem panów właśnie kilometr dalej, to mówili Horodło, Horodło.
Może taka gwara.
No, może taka gwara właśnie. Ale pani pięknie po polsku mówi Horodło. To już kolejny słup graniczny na mojej drodze w tego weekendu. I znowu mogę go swobodnie, bezkarnie dotykać. Przysiadłem na chwilę na takim malutkim ryneczku miasteczka Horodło. Towarzyszą mi lwy horodelskie i pan, który niesie zakupy. Lwy, dwa siedzące, na które zabrania się wchodzenia i siadania. Oczywiście, jak wszystkie lwy, które ja do tej pory gdzieś widziałem, zostały wyszabrowane z jakiegoś dworku albo i pałacu. Te również kiedyś stanowiły ozdobę dworku w Wieniawce. Jestem w kolejnym bardzo ciekawym miejscu. Widać, że miejscowa ludność czasami tutaj urządza jakieś uroczystości patriotyczne. W 1792 Tadeusz Kościuszko na czele wojsk koronnych stoczył bitwę pod Dubienką. No i to miejsce właśnie nam o tym przypomina.
To jest właśnie starorzecze Bugu. Tu, gdzie stoję, to jest chyba najlepszy punkt, żeby to starorzecze obejrzeć. Wieś nazywa się Zbereże. Od drogi głównej jest tu może 100 metrów. Piękne zakole Bugu. No miejsce przeurocze.